Spójrzcie, co warunki atmosferyczne mogą zrobić z połączeniem przewodu do anteny samochodowej, do C B radia. To jest stara antena samochodowa, która jest założona w samochodzie yy, Volvo F H chyba dwanaście. Bardzo stary model Volva. Antena też ma kupę lat już tym samochodem, antena L E M, porządnej firmy włoskiej. I to jest podłączenie. To jest przewód koncentryczny, który normalnie w tej antenie zost-, zaciska się oplot w tym miejscu, a żyła gorąca lutowana jest do tego. I pod wpływem czasu, wody, która prawdopodobnie tutaj na to leciała, to wszystko tak zaczęło korodować, że czekajcie, ostrość słabo mi łapie, czekajcie. Głupi telefon. Zobaczcie, żyła gorąca całkowicie się utleniła. Całkowicie praktycznie znikła ta żyła gorąca. Ona zamiast iść tutaj, to ten odcinek pomiędzy izolacją a tym miejscem, gdzie jest filutowane, po prostu ten odcinek tej żyły gorącej zniknął. Ja patrzę C B Radio, prawie w ogóle szumów nie ma, poweszłem teraz do tego Volva sprawdzić C B Radio. Dobrze mnie nie podkusiło nadawać na tym radiu, bo mnie mógł uszkodzić końcówkę mocy. Zacząłem ruszać przewodem przy antenie, radio dopiero zaczęło głośniej szumieć. Po prostu żyła gorąca utleniła się i urwała, po prostu fizycznie zniknęła żyła gorąca przewodu. Tyle obciąłem. Yy, teraz muszę wszystko obczyścić, czyli wziąć tarczkę do dremelka, całość to przeczyścić mocowanie, ten urwany kabel tutaj wyrzucić, wszystko obczyścić do gołego metalu i przylutować na nowo ten przewód koncentryczny, żeby po prostu to mogło działać. Antena, przypuszczam, że powinna być jeszcze dobra, bo to jest antena lemowska. Zaraz zresztą zerknę do cewki. Cewka wygląda w taki sposób. Ogółem jest chyba w porządku. Tu jest taki trochę nalot. Ja zaraz sprawdzę tą cewkę miernikiem, czy jest przejście. Ale wygląda, że powinna być w porządku ta cewka. Także jeżeli cewka będzie miała przejście, to antenę zostawię. Yy, tylko muszę zająć się oczywiście tym. To muszę obczyścić. Także tak.